Drogi przedsiębiorco, czy jako właściciel firmy sam pracujesz nad czynnościami operacyjnymi zamiast nad strategicznym rozwojem Twojego biznesu? Zajmowanie się bieżącymi sprawami w Twojej firmie może bardzo mocno ograniczyć czas na rozwój Twojej firmy. Może sprawić, że czynności, które z pozorów wydają się proste i łatwe, realizujesz, ponieważ nie realizują ich Twoi członkowie zespołu. Natomiast to wyzwanie spędza sen z powiek wielu właścicieli firm. Wielu właścicieli firm chciałby wznieść biznes na wyższy poziom, zająć się rozwojem strategicznym organizacji, natomiast wiele czynności operacyjnych po prostu spada na ich barki. Natomiast wyobraź sobie, że jesteś w stanie zmienić prowadzenie Twojego biznesu. Wyobraź sobie, że jesteś w stanie się uwolnić od wszystkich czynności operacyjnych i w końcu zacząć strategicznie rozwijać biznes. Przede wszystkim skrócenie czasu pracy nad czynnościami operacyjnymi pozwoli Ci wypracować bufor czasowy, który sprawi, że będziesz w stanie zajmować się naprawdę istotnymi kwestiami jak wejście na nowy rynek, wyróżnienie się na tle konkurencji, zadbanie o nowy lejek sprzedaży, zatrudnienie lepszego nowego pracownika, czy przede wszystkim praca nad procesami i automatyzacjami w Twoim biznesie. Zatem co w pierwszej kolejności należałoby zrobić? Przede wszystkim zadbać o to, żeby dokładnie zbadać, które czynności zabierają Ci czas. Nie pozwól, aby rutynowe działania ograniczały rozwój Twojego biznesu. W Casa Dinero zajmujemy się tym, aby pomóc właścicielom przejść z działań czysto operacyjnych na działania bardziej strategiczne. Pomagamy im analizować procesy, wprowadzać zmiany, ale przede wszystkim wprowadzać system, który pozwala automatyzować te procesy, łapać większą kontrolę nad zadaniami, które robią ludzie w Twojej organizacji. Zatem jeżeli chcesz przejść z działań operacyjnych na działania strategiczne, zadbać o to, żeby Twoja firma zaczęła rozwijać się dzięki Tobie i Twoim umiejętnościom, to umów się na bezpłatną konsultację, wypełnij formularz i wspólnie przeanalizujmy, jakie procesy jesteśmy w stanie w Twojej firmie poukładać i czy jesteśmy w stanie wprowadzić w Twojej firmie system, który pozwoli Ci zadbać o Twoje pieniądze. Do zobaczenia na bezpłatnej konsultacji. Cześć!